Myślę, że nasi odbiorcy są zainteresowani tym, jak doszło do tego, że zaczął się pan interesować leczeniem człowieka, różnymi chorobami, w jaki sposób zaczął pan zdobywać swoją wiedzę, w jakich to było okolicznościach i co pana do tego skłoniło.
Tego tematu dzisiaj nie rozwiniemy. <laughs> Ja tylko zaznaczę, że działo się to około 25 lat temu, bo od tego czasu w zasadzie tymi tematami zajmuję się. Było to jeszcze w czasach, kiedy ja mieszkałem w Australii, tam spędziłem 21 lat. Tam zacząłem się tymi sprawami zajmować. Nawet rozpędziłem się i poszedłem na Wydział Medyczny na Uniwersytecie w Sydney, ale tylko na chwilę, dlatego że kiedy zorientowałem się, o co chodzi, kiedy zauważyłem, że lekarz jest kształcony tylko po to, żeby nauczyć się, jaka tabletka na co jest, to ten kierunek absolutnie mi nie odpowiadał. Niemniej jednak to wszystko kontynuowałem. No i tej medycyny uczyłem się po prostu sam, dlatego że nie widziałem żadnego powodu, dlaczego ja muszę chodzić na uniwersytet i uczyć się fizjologii po to tylko, żeby za rok zdać egzamin. Ja się fizjologii uczę 20 lat, ponad. To jest nauka, która ja ją zgłębiam cały czas, dlatego że nie mam egzaminu. <laughs> To samo jest z biochemią, to samo jest z mechanizmami chorób wewnętrznych i tak dalej. Zaczęło się to w tamtych czasach, jest z tym związanych bardzo dużo ciekawych historii, ale to pewnie w następnych odcinkach sobie powiemy. Natomiast to zaczęło się wtedy. Wtedy zacząłem zgłębiać sprawy, głównie sprawy dotyczące diet, jak każda dieta działa na człowieka. Zacząłem zgłębiać sprawy przede wszystkim wtedy, na tamtym etapie cholesterolu. Wtedy się go bałem. Dzisiaj w ogóle mnie to nie obchodzi, ile tego <laughs> cholesterolu mam. No to nie ma najmniejszego znaczenia, bo cholesterol, trzeba powiedzieć, nigdy nie był, nie jest i nigdy nie będzie przyczyną zawałów. O czym sobie powiemy na seminarium teraz, gdzie bardzo dokładnie będziemy omawiać sprawy cholesterolu, będziemy omawiać sprawy miażdżycy, jak odwracać miażdżycę, jeśli miażdżyca istnieje i komuś grozi na przykład bypass czy stenty. Te procesy są jak najbardziej odwracalne. To nie jest prawda, co nam się mówi, że jeżeli ktoś ma już te tętnice przyblokowane w znacznym stopniu, to trzeba mu założyć stent. To nieprawda. Ja to robię już 20 lat, także <laughs> i to sobie mówimy dokładnie, jak to osiągnąć.
Tą wiedzą podzieli się pan z mieszkańcami Białegostoku i okolic już jutro w Wyższej Szkole Ekonomicznej podczas seminarium. Proszę powiedzieć, jaka tematyka poza tą, o której pan zdążył powiedzieć przed momentem w Radiu JARD, będzie dominować?
Nie chcę, żeby dominowało cokolwiek. Chciałbym przez te godziny, które tam mamy, a ich mamy niewiele, bo mamy tylko 12 godzin około, więc to jest bardzo, bardzo krótki czas.
Chciałbym w sposób przekrojowy, a jednocześnie bardzo praktyczny przekazać informację czy wiedzę, która pozwala wielokrotnie wyleczyć się z chorób uznanych za choroby nieuleczalne. Z tego powodu będziemy mówić oczywiście o miażdżycy, będziemy mówić o nowotworach, będziemy mówić o chorobach tarczycy, będziemy mówić o reumatoidalnym zapaleniu stawów, będziemy mówić ogólnie o chorobach przewlekłych, skąd one się biorą, będziemy mówić o prawidłowym oddychaniu, o czym w zasadzie nic się nie mówi, a skutek prawidłowego oddychania jest ogromny i efekt terapeutyczny jest taki, że no nie zdajemy sobie nawet sprawy z tego. Będziemy mówić o zakwaszeniu żołądka, będziemy mówić o alergiach, także to będziemy mówić o końcu medycyny farmakologicznej, dlatego że tak to w tej chwili już jest. Także tematów mamy bardzo, bardzo dużo. Ja również mam nadzieję, że na seminarium szczególnie dołączą do nas studenci medycyny. Oczywiście zaprosiłem pana rektora Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku z prorektorami, z pracownikami i ze studentami. Dlatego właśnie, że chciałbym pokazać, że taka integracja jest możliwa i że taka integracja prowadzi do bardzo pozytywnych skutków u każdego pacjenta. Tutaj serdecznie zapraszam właśnie szczególnie medyków, bo my w zasadzie powinniśmy chodzić się leczyć do lekarza.
Dziękuję serdecznie za to pierwsze spotkanie w studiu Radia i Telewizji JARD. Podczas kolejnych audycji z pana udziałem zapewne będzie pan dokładnie, precyzyjnie omawiał różne zagadnienia oraz choroby, z jakimi stykamy się na co dzień. Specjalista z zakresu naturoterapii, pan Jerzy Zięba, był naszym gościem. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję Państwu, dziękuję bardzo jeszcze raz, zapraszam.
Dziękujemy za przyjęcie zaproszenia właściciela firmy JARD, pana Jarosława Dziemiana, i za wizytę w firmie JARD, w JARD Media.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia i do usłyszenia.